Siemanko, z tej strony Agromati, witam was po długiej przerwie od single player, w ogóle od moich odcinków z głosem, w ogóle na tym kanale coś się pojawia innego niż seria z Wiktorem. Witam was serdecznie na mapie Boćkowo, jest to Boćkowo po prostu przerobione na jakąś inną mapę, ale bardzo fajnie. No i co, witam was dzisiaj w Orce, oramy sobie Ursusem 1204 wraz z pługiem zagonowym 5, bardzo fajny, jak widzicie, podskakuje sobie umyjaka, zrobiąc wrażenia. Bardzo fajne animacje. No i co, dzisiaj jest taki odcinek pożegnalny, że tak to ujmę, farminga 19. Jak wiecie lub nie wiecie, no jest to ostatnie dni farminga. Ten film raczej będziecie mieli na niedzielę, ponieważ dlaczego na niedzielę? Z tego powodu, że w sobotę mieliście odcineczek właśnie z serii, znaczy z serii, był to odcineczek serii Diagostini na realnym kanale składania Ursusa. Kto nie widział, to zapraszam serdecznie na kanał po prostu główny. Tamten odcinek się pojawił, natomiast dzisiaj tak nietypowo w niedzielę na tym kanale pojawia się farming. Jest to odcinek pożegnalny tego farminga, jeżeli chodzi o farminga 19, lecz nie żegnamy się z 19 do końca, z tego względu, że na pewno seria z Wiktorem jest nagrana na zapas, ponieważ no jak wiecie, trochę kanał mój no, jest zaniedbany i po prostu odcinki są nagrane na zapas, natomiast na pewno ta seria z Wiktorem będzie się jeszcze toczyła, myślę, że tak do lutego, stycznia kolejnego roku, bo mamy tych odcineczków dość nagranych na zapas. Z jednej strony myślę, że fajnie, ponieważ jeszcze na początku 22 nie będzie polskich modów, a że tak to ujmę co? Jakieś polskie mody na kanale by się przydały nam. Ogólnie sobie to jest taka ala seria, taki save, na którym sobie po prostu sobie gram niekiedy, jak mam chwilkę czasu. Pokażę jeszcze gospek, zbudowałem maszyny, coś dzisiaj sobie jeszcze oprócz tej orki porobimy. Na pewno może to pole sobie uprawimy właśnie, coś tu ciekawego ogarniemy na pewno, żeby nie było. No i tak. Jeżeli chodzi o 19, to na pewno zostanie seria z Wiktorem. No przede wszystkim, jak wiecie, no na kanale jest tragedia, nie będę ukrywał, łapki w górę, to wszystko jest katastrofa. Nie wiem, co robić, żeby było lepiej, może macie jakieś pomysły, chociaż przez ostatnie miesiące nawet nie widziałem, że ktoś komentował filmy, nie wiem, po prostu to YouTube'a chyba musiałem uciąć całkowicie zasięgi, te dzwonki nie przechodzą, naprawdę nie mam pojęcia, co się stało, no ale no jest to przykre, nie będę tutaj co ukrywał, no smutno mi jest z tego powodu. Nie robię się jakąś ofiarę, no ale po prostu smutno ogólnie to pole coś tu widzę źle posiane, komuś tu się nie chciało tego zrobić, no ale nic na to nie poradzimy. Ważne, że reszta mapy jest wykonana w miarę dobrze, po prostu sobie złe pole wybrałem, ale to jakoś to chyba sobie zaradzimy i tak szczerze to poprawimy sobie to od razu, po prostu zrobimy sobie jakąś trawę, no bo no nie do końca mi się podoba, żeby tu była to coś. Sobie jakoś tak to zrobimy. I to pole po prostu będzie tak dziwnie ścięte, no nie wiem, mam nadzieję, że to jakoś tak to wyjdzie, no tak to chyba lepiej wygląda niż wyglądało moim zdaniem. Dobra, to sobie jakoś poprzeczniaka zrobimy zaraz z tego względu.
Tak więc tak, jakoś odzwyczaiłem się ogólnie nagrywania singla, aż sam nie wiem, co mówić, jak nigdy. To już mówiłem o tym kanale, mam nadzieję, że 22 jakiś ten kanał no ruszy od początku, na pewno postaramy się jakieś streamy, to wszystko, chociaż no jest taki problem, że YouTube'a no nie wysyła dzwonków na te streamy, ja nie wiem, jak to streamować, skoro tych ludzi nie będzie, no nie wiem, będziemy próbowali, chyba że jakiegoś Twitcha założymy, naprawdę, no coś na pewno będę organizował, bo chcę, żeby ta 22 no była na tym kanale. Jeżeli chodzi o Farminga 19, mam bardzo dużo fajnych wspomnień, był to jeden z lepszych farmingów jak dla mnie, tak szczerze. Chociaż 17 też lubiłem, ale w 19 naprawdę te polskie mody, dużo fajnych serii, przede wszystkim streamy w 19, które wiecie, jak były streamy, które miały po 200 w górę, po 100, po kilka tysięcy wyświetleń, naprawdę donaty. Jeżeli chodzi o pod tym względem, naprawdę w tej 19, no pół farminga było dobrego, no ale to wiadomo, przez YouTube, a pół zaś nie, no ale to jest wina YouTube i na to już po prostu wpływ nie mam, że akurat tak to wyszło, a nie inaczej. Zrobiłem jakiego poprzeczniaka tutaj, czy poprzeczniaka, no tutaj, no takim pługiem pięcioskibowym nie do końca to się łatwo zawracało, więc no troszeczkę musimy tu tego wszystkiego zorać, ale to zaraz kończymy i jakąś lepszą czynność zaczniemy sobie robić. Jak to pole zoramy, to sobie do sąsiada możemy wjechać, bo tam chyba jeszcze nic nie posiał, dopiero uprawione, dobra. To sobie zrobimy troszkę inaczej niż poprzeczniakiem, będzie po prostu łatwiej to orać w tą stronę, ja wiem, to powinien robić poprzeczniaki, ale no dziwnie to wyszło, bo też orałem to przez chwilę na Folomina dwa pługi, ale to było bez sensu, bo tutaj są kilka niewydanych modów, więc nie brałem tutaj specjalnie kogoś na multi, żeby nie było. A to ja chciałem sobie nagrać singla. No i 22 na pewno będzie seria, jak wiecie, była seria od małego do dużego na tym kanale w 19 ta seria jeszcze jest nagrana zapas, lecz ta seria no nie dotrwała do swojego końca. Dlaczego nie dotrwała? No z tego względu, że troszeczkę siebie, jak wiecie, mój były team, czyli to był Kuba oraz Michał, ten team po prostu no upadł, no nie ma co ukrywać, no po prostu każdy poszedł w swoją stronę, każdy robił co innego, już no, to oni chyba skończyli z nagrywaniem, tylko ja zostałem. No i ta seria no była robiona, ale nie do końca. W 19 ta seria na pewno, w 22 ta seria będzie na pewno no po prostu będzie taka sama seria, żeby od małych maszyn do dużych będziemy się starali to wszystko rozwinąć. Tylko no z innymi ludźmi na pewno, jak wiecie lub nie wiecie, z początku serii od małego do dużego był z nami Łukasz. Chyba Łukasz też będzie na początku w 22, potem Łukasz raczej pójdzie albo zostanie. Ogólnie Wiktor kupuje dopiero farminga w grudniu, no więc po prostu Wiktor będzie jakby później na tej serii, ale będzie, ale nie na początku, bo panie ludzie spytają, dlaczego nie Wiktor. Wiktor będzie, więc myślę, że tutaj nie ma źle. Tak więc jeżeli chodzi o tą serię, to już na pewno potem w 22 mam nadzieję, że będziemy robili no podobną serię, no jak teraz, czyli z Wiktorem Sąsiedzi na zawsze, coś w stylu, tylko no to na pewno trzeba będzie poczekać, jak troszeczkę tych modów wyjdzie, bo na razie z tymi modami no nie ma nic ciekawego. Ogólnie troszkę sobie to pole źle, jak widzicie, podzieliłem i po prostu będziemy orali je teraz no tutaj, bo tamtej strony mi już prawie nic nie zostało, to mi zostało dość dużo. Więc musimy po prostu robić to w tą stronę, ale mam nadzieję, że to nie będzie źle.
No to serie na jakieś na pewno te 22 będą, chociaż też powiem szczerze, w tym roku mam bardzo mało czasu. Jak to z tymi filmami będzie, też nie mam pojęcia. No zobaczymy jakiś single, mam nadzieję, że wpadnie, chociaż na pewno musi się troszkę ten kanał poprawić. Nie wiem, albo coś na Twitchu, jakiś stream pomyślimy, no nie wiem, coś chciałbym, albo nowy kanał, w ogóle inną widownię, no bo ten kanał po prostu umarł, a chciałbym jeszcze troszeczkę sobie ponagrywać w życiu tam jest, no coś na pewno wymyślimy. To na 100%, ale co, to nie mam pojęcia, no ale coś będzie, o Jezu, no Ursus ma ciężko, pod górkę to mówię, jak te 5 skip dla niego jest niby zagon, powinien dać radę, ale no widzicie, trochę się ślizga. Może trochę głęboko ramię, ale poszedł wściekły. No pług jest troszeczkę chyba źle wyskalowany, trochę duży ten pług jest, ale no 5 skip powinien no, normalnie być, no ale no. Nic na to nie poradzę. Tak więc tak, jeżeli chodzi o 22, takie plany widzę, czyli na pewno streamy, jakaś lepsza aktywność na tym kanale, no bo teraz ja też nie wiem, jak do tego dotrzeć, no bo i robię, i staram się robić lepsze miniaturki, mi to na Facebooku daje te posty, ale to nic nie daje, nie wiem, po prostu moim zdaniem ta YouTube'a te dzwonki jakby zabiera, nie? To samo jest na kanale na przykład realnym są wyświetlenia, na przykład po 1000, ale łapę w górę jest mało, no i też na razie dałem spokój, bo no nie ma co na chama, próbowałem też robić realny nowy kanał, ale to nie wypaliło, nie wiem, może właśnie, no ja mam nadzieję taką, że ta 22, no będzie na to szał i mam nadzieję, że jakoś ja w tym szale, że tak to mówiąc, zostanę i to się uda, nie? Że po prostu jakoś tej 22 osobiście, no się odnajdę i jacyś nowi widzowie i tak dalej przyjdą. To jest na pewno jakieś, jak wiecie, na tym kanale dość takie serie, jak pamiętacie, najgorsze mapy. Ta seria dość ten kanał też fajne wyświetlenia robił i ta seria dość fajnie ten kanał cały trzymała, że tak to mówię, w kupie, no ale niestety takich map do końca, no też są, coraz więcej jest lepszych map. No i szczerze nie było co oceniać, że nie wiem, no modpaki też robić, no modpaki na tym kanale dawały radę, ale to muszą jakieś słynni youtuberzy, te modpaki, nie wiem, od tam Mafii Solec, nie wiem, od Giermokrzyn, od Majstra, coś takiego, jeden modpak zrobiłem Majstra, jak pamiętacie? No ale to był taki jedyny modpak, no i to jakoś dało radę, ale takie zwykłe modpaki też starałem się robić, ale no na to nie było po prostu chętnych, nie? I to jednak by musiały być, tak szczerze powiedziawszy, jakieś modpaki znanych youtuberów, no ale no w 19 już w sumie każdy jakoś to youtuber zrobił, jakby nie patrząc, nie? Każdy to kurczę, wszyscy to zrobili, dużo też Simax zrobił, no i powiem szczerze, nie byłoby takiej roboty. Jeżeli chodzi o jakieś modpaki, na przykład serii od Mafii Soles, na pewno takiego się nie dość bawię, na przykład jak Simax, bo on wiem, że robił modpaki z serii Mafii Soles, ja nie będę tego mu zabierał, niech sobie robi. Więc mówię, no to trzeba będzie po prostu być kreatywnym, coś innego wymyślić, może jakichś innych youtuberów w nowym farmingu, po prostu trzeba być szybszym niż inni, no ale mówię, no z braku czasu jest to ciężko, też nie wiem jak to będzie, bo jak wiecie, ja jestem w trzeciej klasie, w czwartej klasie mam maturę, tam jest no też po to nie będzie czasu. No w tym roku też robiłem prawko, no i mówię, jakoś mało czasu było na to wszystko. Też trochę miałem problemy z zdrowiem, jak już wam raz mówiłem na streamach, miałem problemy z nerkami i miałem lekarzy i w ogóle. No ale na szczęście wszystko pod tym względem jest dobrze, wszystko jest ok, tam jest no jedno zmartwienie, że tak to miałem mniej.
No cieszę się, bo jednak no takie problemy, no nie są to fajne problemy, no nie ma co ukrywać, tak więc no fajnie, że się to udało w jakimś stopniu to po prostu zwalczyć. Natomiast no cieszę się z tego powodu. No i mam nadzieję, że będzie jakoś ten czas, chociaż na weekendy i będziemy to nagrywali dla was. Po prostu się zrezygnuję z czego innego, żeby jednak nagrać tego farminga nowego, bo będzie dużo fajnych akcji, właśnie te winogrona, <clears throat> te nowe uprawy, to wszystko. Mam nadzieję, że właśnie w to bardzo pójdziemy. Chciałem właśnie pójść też bardzo, chciałem właśnie pójść w te nowe dodatki, żeby no nie było tej monotonii, że nie wiem, krowy, owce, to samo, a te nowe rzeczy, które w tym farmingu są po prostu nowe i trzeba z nich skorzystać. <clears throat> Tam to było fajnie. Ogólnie sobie wjeżdżamy na gospo. Gospo jest troszkę przerobione przeze mnie, bo inaczej wyglądało. No nie powiem, że nie, bawiłem się trochę w Jansie i w grze, ale moim zdaniem naprawdę no końcowa wersja, jak widzicie, fajna. Mi się bardzo podoba, jak to gospo powstało, coś innego. Nie jest to takie zwykłe gospo, inaczej to wygląda. Taki silos, że nie ma przejazdu, taka wiatka, maszyny, krowy tutaj. Ktoś tylko cofa, żeby wziąć mleko. Tak inaczej, mi się bardzo podoba gospo, taki inny klimat, taki silos, budynki, wiatka. Nie jakieś duże, ale no moim zdaniem nie jest to gospo złe. Ogólnie przepraszam na header, ale header jest troszeczkę zbagowany. Ten header po prostu lubi tak uciekać i no niestety tak to jest. Pług sobie zostawimy tutaj, ten header sobie naprawię poza. No i co teraz byśmy mogli porobić? Nie wiem, czy to pole wymaga wapna, chyba nie wymaga, nie wymaga. Myśmy chyba sobie to uprawili, to pole, to samo pole będziemy uprawiali. Mamy też inne pole jakieś do nawożenia i w ogóle, ale chciałbym, albo sobie zrobimy jakieś koszenie łąki. Pomyślę chwilkę, co możemy sobie zrobić, bo powiem szczerze, nie planowałem tego, co ja dzisiaj będę jakiegoś takiego robił. Tu mamy łąkę, tylko nawet nie wiem, czy mam kosiarkę kupioną, tak szczerze. Nie wiem, o jest kosiarka, to sobie pokosimy. W sumie możemy wziąć Zetora. Nie będziemy jeździli cały odcinek Ursusem. Weźmiemy sobie Zetora, skosimy sobie łąkę. Takie miksy zrobimy, takie prace w sumie wiosenne, łąkę wolno kosić wiosną. Fajny Zetor, taki przerobiony. Więc coś innego, myślę, że spoko to będzie. Mamy MTZ, tak widzicie, ale MTZ do tej kosiarki mi jakoś nie pasuje. No Zetor fajna tą kosiarka wygląda, kosiarka klasa. Może trochę duża, ale brałby ten ciągnik raczej to dźwignął tam, więc no. Nie ma co tutaj narzekać. Troszeczkę mapa jest niedokończona, bo miedzy nie ma. No mapa ogólnie jest, z czego co wiem, ona po prostu w jakiejś wersji beta, coś jest to też do dokończenia troszeczkę sobie nią przerobiłem po swojemu. Tam, no Zetor z tą kosiarką fajnie wygląda. Lecimy sobie na drugi jakby koniec mapy. Ta mapa to ogólnie powiększana, cudowana, taka inna, komuś się nudziło, no ale fajnie, taki klimat na tej mapie czuję osobiście trzynastkowy. Chciałem nagrać w ogóle ten odcinek na mapie Kurka, nie Lotka, ale <clears throat> trochę mi się save tam pobagował i się po prostu save usunął niestety, tam więc no lipa wyszła.
Jeżeli chodzi o jakość farminga, niestety no mam komputer troszeczkę, no mam kartę graficzną GTX 1060 6 GB, mam nadzieję, że to będzie jako tako chociaż no nic nie chcę obiecywać, no bo jednak ten farming no wyrobi nowe wymagania, a no niestety przy obecnych cenach sprzętu komputerowego no nie stać mnie na nową kartę graficzną i tak dalej, więc no mam nadzieję, że to jako tako to wszystko uciągnie i no będzie dało to się po prostu oglądać, tak, że to nie będzie jakieś tragiczne. No i lecimy z sianokosami, jaka łąka na trochę takiej górce, na takim końcu mapy, ale powiem szczerze, ta łąka ma swój klimat. Na pewno w 22 też wyjdzie mapa Chociebuż, mapa z moich okolic, bo w sumie no to jest jakby chyba w Dolnośląskim, albo w Opolskim nawet, bo jest, jak wiecie, jestem z Opolskiego, więc no jak ta mapa wyjdzie, na pewno na tej mapie coś się będzie działo, raczej na multi, bo na single ta mapa, z czego co wiem, by była troszeczkę za mała. O Jezu, jakiś lag mnie złapał, ogromny, przepraszam was serdecznie, nie wiem, to raczej wina mapy, bo ja tam wszystko raczej okej. Kurde, nie mogę stąd wyjechać, masakra. Dobra. Wyjechaliśmy, to się liczy. Takie prace wiosenne, jakieś tam orki plus trawa, myślę, że spoko to wyjdzie, nie będzie tragedii, chociaż ta no, łąka na takiej górce trochę festę. Więc to zgrać będzie lipę, bo tu raczej będzie, znając życie, będzie to nam prząsarka skakała i tak samo zgrabiarka, ale może będzie dobrze. No i co, w 19 no nic nie będzie, wiadomo, że jakieś tam speed games są nagrane na zapas, jak po prostu tak ktoś na tym kanale wróci, to już będzie tych filmów, tak jak kiedyś było, że 3 filmy tygodniowo, no na razie jest raz na 2 tygodnie, bo nie ma to sensu, nie wiem po prostu jak to zrobić, żeby ten kanał jakoś odzyskał się, że tak to żeby jakaś lepsza aktywność była, no mam nadzieję, że ta 22 wleci od poniedziałku, mam nadzieję, że kurier mi przywiezie tą 22, jak nie, to od wtorku zaczniemy jakieś tam filmy robić. Nie wiem, czy zaczniemy multi, bo na pewno multi będzie na tej mapie francuskiej, to na 100%, bo mi się najbardziej podoba. Ta amerykańska, angielska na pewno nie, bo jakoś takie klimaty to tak, na multi, na grę z widzami ta mapa może być, a RL Grand, ta co była w dodatku Alpine, gra na niej w 19, mapa jest mała i na tą mapę od małego do dużego raczej byśmy się nie rozwinęli. To jest taka mapka do pogrania sobie i może, ale właśnie na tym RL Grancie albo na tej amerykańskiej pojawi się jakiś pierwszy film, bo na pewno na francuskiej będą te multiki, nie? Od małego do dużego to na tej mapie po prostu sobie nie będę, że tak to mówiąc, zaklepywał na singlach na razie. Jeżeli chodzi o mapy, no 19 wydałem dwie mapy, Rysiowice dość skończona mapa oraz Mateuszowice taka mapa, żeby sobie dokończyć. No i ten Mateuszowice była pierwsza mapa do 19. Wyszła spoko jak na pierwszą mapę taką, wiecie, do 19. Chociaż ona była robiona podstaw, a Rysiowice były konwertowane z 17. Czy będę mapę robił jakąś do 22? Dawno się nie bawiłem z edytorem. Ogólnie dla mnie w 19 było bardzo trudno mapy, te wszystkie skrypty, te wszystkie skupy, krowy, to wszystko dla mnie jest czarna magia.
Ale raczej mapa powstanie, bo na początku map polskich nie będzie, a chciałem coś sobie na własną taką rękę pograć, bo nim ktoś coś wyda, to taką po prostu jakąś małą mapę na szybko zrobię. Nie zaczynają o 19, zaczynają specjalnie w 22, żeby nie trzeba było się z konwertem, bo nie wiem jak to będzie, ten konwert działał właśnie w nowym farmingu, tam no to będzie po prostu zrobione tak jak będzie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie jakaś mapa taka na pewno taka mniejsza, chociaż na te 150 konia trzeba było zrobić, bo jednak trzeba grać na początku oryginalnymi maszynami, a oryginalne maszyny wiadomo, nie będą jakieś małe, tylko będą jakieś takie w miarę większe, tam więc no coś w tym stylu wymyślimy. No mapa będzie robiona, czy będzie wydana, jak pewnie mi się znudzi, to nią wydam, bo na początku nic nie będzie, a może jednak, że wydam mapę, to też jacyś tam nowi widzowie z tego powodu by przyszli, żeby było w sumie miło, jakby nie patrząc. Więc mapę jakąś zrobię, ale na pewno nie będę robił map, jak tak samo jak w 19, że jakieś mapy, nie wiem, typowo na wydanie jakieś wielkie mapy, że nie wiem, na odchawy, bo nie umiem, po prostu umiem zrobić mapę taką, wiecie, taką dla siebie jakoś nie mega dokończoną, bo po prostu ja w mapach nie do końca siedzę. Tu sobie tego nie wykaszam, bo to jest taki wiatr, ten wiatrek sobie zostawię. Chociaż, albo go tak go trochę może raz smyrniemy. Dobra, tak zostanie, bo tam będzie potem źle zaś wjechało tą przyczepką ze wszystkim. No, łąki dość wolno na tych górkach. No to jeśli chodzi o mapy, no w 19, no trudno. Pół farminga na tym kanale było bardzo dobrze, pół farminga, no wszystko się popsuło przez, no raczej przez YouTube, bo inaczej ten farming, te serie by były pewnie dalej kontynuowane, no niestety farming stwierdził, że o, znaczy farming YouTube stwierdził, że o, nie będzie tak dobrze mi, no jest jak jest. Ja się na tym kanale nie na pewno będzie robiony na pewno nowy kanał, no wszystko od początku, no trudno, no. Początki bywają trudne, ale już wiem, będzie mój kolejny kanał, już wiem jakich błędów nie popełnić. Przede wszystkim nic na jakieś łapki w górę wydawać, nie na jakieś suby, nic takiego. Przede wszystkim nie zmuszać ludzi, żeby ludzie też budowali ten kanał ze mną, jakieś swoje pomysły, a nie wszystko po swojemu robić, bo to też na YouTubie jednak to trzeba z tymi widzami mieć jakiś tam kontakt, żeby ci widzowie też doradzili i też żeby było to coś, co będą chcieli oglądać, a nie, że nie wiem, będę chciał gra na Masseya Fergusona, a nie wiem, oni wolą John Deere, nie? Więc to też takie coś będzie. Bardziej będę chciał się, jak na przykład na ten kanał nie wypali do końca, to na nowym kanale tak bardziej jest to zdanie widzów na uwadze, coś w tym stylu, jeżeli ci widzowie będą w ogóle aktywni, bo na tym kanale jest, no, ostatni czas na tym kanale, jak wiecie, jest tragedia, może na drugim kanale, mówię, będzie jakieś oho, szał ciał i się wszystko zmieni, no nie wiadomo. No są plany ambitne na pewno, no dwie serie od mojego dużego plus jakaś singla, potem coś z Wiktorem, jak po prostu jakieś mody wyjdą, bo na początku farminga modów nie będzie, a Wiktor dopiero kupuje farminga na święta, bo nie chcę mu się kupować za tyle, tam jest no tak to właśnie będzie. No i co, no mam nadzieję, że będziecie na tym kanale. Taki pożegnalny odcinek z farminga. Chciałem właśnie tak sobie opowiedzieć o Farming 19, był też fajnym farmingiem, dużo polskich modów.
Ogólnie pół mod huba, polskie mody. Jestem w szoku, dużo polskich bardzo fajnych map, dużo fajnych konwertów, dużo ludzi nowych się poznało, też dużo, dużo nowych ludzi w moddingu zaczęło siedzieć. Też kilka jakichś tam właśnie, na przykład Boziek albo inni ludzie wrócili, takich legend do tej 19, był taki farming, który dużo ludzi zjednoczył, chociaż też było pod koniec tego farminga dużo dram, jakichś ciem, jak to zawsze bywa. No, miejmy nadzieję, że nowy farming będzie nowy, lepszy i też będą normalniejsi ludzie, bo ludźmi to też nie wiadomo. Też gry z widzami planuję na pewno w kolejnym farmingu, chociaż w 19 też były fajne akcje na tym PGR-ze, moim zdaniem też się udało dość widzami pograć. Też kiedyś na początku, jeszcze na głównym kanale było na Ravenport, były te odcinki tam, więc no dość fajnie to wyszło, naprawdę cieszę się, bo fajnie wyszło, bo był ten kontakt z widzami, bo w 17 mi się to nie do końca udało i w 17 właśnie nie było gry z widzami, a na przykład pamiętam chyba w 19 roku na Sylwestra graliśmy, że nie wiem kiedy był bardziej ten wirus, jak nie wolno było wychodzić, to wtedy pamiętam też graliśmy na multiku, no i naprawdę fajnie się działo, no i co? No mam bardzo się podziękować za ten odcineczek, za te lata w 19, no i co? Widzimy się od poniedziałku do wtorku 22. Na razie, cześć!